Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę nietypowy, ponieważ połączymy sobie historię z fantastyką, a raczej w powieści fantastycznej poszukamy sobie wątków historycznych. Ekranizacja tej powieści w postaci serialu swego czasu była wielkim hitem na skalę całego naszego kraju. A i w sumie trzeba przyznać, że do dzisiaj trzyma całkiem niezły poziom. Chodzi oczywiście o serial Czterej pancerni i pies. Film przygodowy osadzony w realiach II wojny światowej, co już jest samo w sobie historyczne. Pamiętajmy, że to jednak jest pewien rodzaj fantastyki. Wydarzenia przedstawione w tym filmie nie do końca pokrywają się z rzeczywistością, ale są też takie wątki, które jak najbardziej z rzeczywistością się pokrywają. I takie wątki spróbujemy sobie dzisiaj przeanalizować. Po pierwsze, Janek pochodził z Westerplatte, rzekomo. Więc czy jest to w ogóle możliwe? Tak, na Westerplatte mieszkali ludzie. Już nie chodzi tutaj tylko o samą wojskową składnicę tranzytową czy kurort, który tam się znajdował. Tam również było małe osiedle mieszkalne. I tu również rodzinnie mogę to potwierdzić, ponieważ mój dziadek właśnie początkowe lata życia spędził na Westerplatte. Dopiero po ślubie z moją babcią udało im się dostać mieszkanie w Jelitkowie. Ale wracając do samego serialu Czterej pancerni i pies. Skoro już wiemy, że było to możliwe, żeby tam mieszkać, to teraz jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że takim zbiegiem okoliczności Janek służył w pierwszej brygadzie pancernej imienia bohaterów Westerplatte i taka brygada faktycznie istniała. Jeździli czołgiem model T-34, aczkolwiek w serialu pokazany jest czołg z 85 mm armatą. Niemniej jednak jak się przeanalizuje fabułę, to możemy domniemać, że to wcale nie był taki czołg, a ten wcześniejszy z 76 mm armatą. Czy w serialu jest jakiś dowód na to? Oczywiście, że tak. W momencie, kiedy Janek, Grigori i Gustlik wracają ze szpitala, podążają za uciekającym od nich frontem, aby dołączyć jak najszybciej do swoich kolegów, do żołnierzy i dalej brać czynny udział w walkach, to po drodze dowiadują się, że Rudy został zniszczony i upierają się, żeby go wyremontować i to właśnie tym czołgiem jechać dalej. I Wichura wtedy im mówi, ale dajcie spokój, po co chcecie go remontować? Nowe czołgi przyszły z fabryki, 85 mm, no taka armata. I to jest w pewnym sensie zaznaczenie historyczne, że w fabrykach radzieckich zmieniono kaliber dział w czołgach T-34 na nieco większy.
Co wiązało się z tym, że poprawiła się troszeczkę celność, a przede wszystkim przebijalność pancerza przeciwnika po zamontowaniu większego działa. Niemniej jednak, odnosząc się znowu do historii, raczej mało prawdopodobne jest, że czołg z tak dużym zniszczeniem, który został trafiony bezpośrednio w silnik, byłby remontowany. Czemu? Czołgi T-34 niektórzy twierdzą, że były to najlepsze czołgi II wojny światowej. Ja śmiem się z tym nie zgodzić. To były przede wszystkim najtańsze czołgi II wojny światowej, które miały mnóstwo wad, a poskładane były delikatnie mówiąc średnio. Podczas bitwy pod Stalingradem te czołgi nawet nie były malowane. One średnio w boju przejeżdżały około 1,5 kilometra. A malowanie trwa i kosztuje. Te czołgi psuły się na potęgę. Podobno ich resurs wynosił około 200 godzin pracy. Gdyby taki czołg nie został w miarę szybko unicestwiony, no to po 200 godzinach pracy silnika ten silnik wymagał generalnego remontu. Olej z niego podobno lał się wszystkimi możliwymi stronami. Niemniej jednak te czołgi bardzo mocno zasłużyły się w czasie II wojny światowej. Miały kilka fajnych patentów, na przykład kątujący się pancerz. Na tamte czasy to było naprawdę ciekawe rozwiązanie, które nie było jeszcze stosowane na szeroką skalę. To znaczy, że pancerne płyty były ustawione skośnie, co miało powodować, że więcej pocisków będzie się po nich ześlizgiwać i to faktycznie miało rację bytu. Niemniej jednak ten czołg po prostu był najtańszym czołgiem II wojny światowej. W radzieckich zakładach w szczytowym momencie potrzebowano 3,5 tysiąca roboczogodzin na stworzenie jednego czołgu. Dla porównania Niemcy w tym samym czasie potrzebowali około 60 tysięcy godzin na jednego tygrysa. Tygrysów powstało około 1300 sztuk, no 1800, jeżeli policzymy razem z tygrysami królewskimi. Czołgów T-34 powstało ponad 54 tysiące. I to była duża siła tych czołgów, to, że było ich po prostu dużo. Niemcom bardzo często zdarzało się wygrywać bitwy. Ale co z tego, jeżeli bitwa została wygrana i nie jesteśmy w stanie uzupełnić strat. A po stronie Armii Czerwonej te straty były uzupełniane dosyć regularnie i kolejne fale zalewały front. W związku z tak wielką, masową produkcją, po prostu przy tak dużych zniszczeniach, jakim uległ Rudy, na 90% nikt nie bawiłby się w jego odnawianie, a po prostu zostałby zastąpiony nowym czołgiem z fabryki. Czy w serialu odnajdziemy jeszcze jakieś pomorskie wątki? Myślę, że tak. Gdy załoga Rudego zbliża się do Berlina, spotykają starego znajomego. Ten się pyta, gdzie jest Olgierd, na co Janek odpowiada, że zginął pod Wejherowem. Tak, w filmie Czterej pancerni i pies pojawia się Wejherowo. Ale z drugiej strony, czemu odpowiada, że zginął pod Wejherowem?
No, musielibyśmy sprawdzić, czy gdzieś tutaj była jakaś bitwa, podczas której mógłby faktycznie Rudy zostać unieszkodliwiony, a przy okazji Olgierd zginąć. I tak, była. Gdy wojska Armii Czerwonej wraz z pierwszą brygadą pancerną imienia bohaterów Westerplatte nacierają na Gdynię, wpadają tam w straszną zasadzkę. Dzisiaj mamy tam osiedla, mamy tam budynki, natomiast wtedy okolice dzisiejszej Rumijanowo, Gdyni Cisowej, to były rozległe pola. Wywiad zawiódł i Armia Czerwona ani polscy żołnierze nie wiedzieli, że kierując się do Gdyni wpadają w totalną zasadzkę. Na wzgórzach Pradoliny, w okolicach właśnie Gdyni Cisowej, Niemcy mieli ustawione armaty 88 mm, słynne 88, które miały bardzo dużą siłę rażenia, były bardzo celne i bardzo skuteczne, a ustawione na wzgórzach osiągały przewagę dystansu do nośności pocisków, jakiej czołgi z dołu nie były w stanie przeskoczyć. Pozostałości po tej baterii można swoją drogą znaleźć do dzisiaj na wzgórzach otaczających Rumię i Gdynię. Żołnierze Armii Czerwonej i pierwszej Brygady Pancernej imienia Bohaterów Westerplatte, kierując się w stronę Gdyni, wpadają w taką zasadzkę, gdzie zostają brutalnie poturbowani. Odnoszą bardzo duże straty, muszą się wycofać. Trzeba ten atak zaplanować troszeczkę inaczej. No i to by się zgadzało. Zobaczcie, w serialu, miejscu, gdzie załoga Rudego odnajduje swój czołg, on stoi pośrodku szczerego pola. Więc nie wygląda to jak samo Wejherowo, a właśnie miejsce pod Wejherowem. Ale halo, halo, skoro ustaliliśmy już, że Olgierd zginął mniej więcej w okolicach Rumijanowo, Gdyni Cisowej, no to w momencie, kiedy Janek zostaje zapytany o Olgierda, to czemu odpowiada, że Olgierd zginął pod Wejherowem? Otóż Gdynia wtedy była dosyć dużym miastem, ale nie tak rozległym jak dzisiaj. A Wejherowo było bardzo słynnym ośrodkiem. Po prostu ludzie z Krakowa, z Warszawy, czy tacy jak Janek, którzy przyjechali z Syberii, wiedzieli, czym jest Wejherowo. A czemu? Gdy Polska odzyskała niepodległość w 1918 roku, no, Pomorze de facto w 1920, to Wejherowo stało się takim głównym przystankiem dla wielu Polaków podróżujących do Ameryki. Otóż gdy rozpoczyna się budowa Gdyni, zanim Gdynia doczekała się odpowiedniej infrastruktury portowej, dworca morskiego, który zostaje otwarty w 1934 roku, gdzieś trzeba było zorganizować cały ruch migracyjny i padło na Wejherowo. Tutaj była doprowadzona kolej, więc można było do Wejherowa bez problemu przyjechać pociągiem. Tutaj też do 1920 roku mieścił się jeden z największych szpitali psychiatrycznych w Europie. Wraz z wycofaniem się Niemców z Pomorza szpital ten zostaje zamknięty i troszeczkę opustoszał.
Ale z drugiej strony, w momencie, kiedy trzeba zorganizować ruch przesiadkowy, gdzie trzeba zapewnić nocleg dla ludzi, gdzie trzeba tych ludzi zbadać pod kątem medycznym, czy są odpowiednio zdrowi, aby wyjechać do Ameryki. No, w Ameryce były dosyć specyficzne przepisy wtedy, jeżeli chodzi o wjechanie do kraju, a firmy przewozowe, które dostarczały migrantów do Ameryki, gdyby ci nie spełniali warunków, były zobowiązane odesłać ich do Europy na własny koszt. Zatem armatorzy, chcąc zaoszczędzić na kosztach, przeprowadzali wszelkie konieczne badania jeszcze przed wejściem na statek. Zabudowania szpitala to tak na dobrą sprawę gotowa infrastruktura. Pozostałości po tym szpitalu psychiatrycznym w Wejherowie możemy znaleźć do dzisiaj. Znajduje się tam m.in. Wejherowska Jednostka Wojskowa, znajduje się Centrum Pomocy Rodzinie, to te ceglane budynki przy ulicy Sobieskiego. Tamta infrastruktura spowodowała, że cały ruch migracyjny na dużą skalę mógł rozpocząć się szybciej, zanim Gdynia była na to gotowa. Przyjeżdżano do Wejherowa, tutaj odbywały się wszystkie badania, podróżni wsiadali w pociąg, wyjeżdżali do Gdyni i prosto z pociągu ładowali się na statek. Wszyscy wiedzieli, że Wejherowo do pewnego momentu jest tym obowiązkowym przystankiem w drodze do Ameryki. To też Wejherowo w tamtym czasie było bardzo słynne. Zresztą o samym Wejherowie z tamtego czasu też sobie porozmawiamy w innym odcinku, ponieważ wtedy Wejherowo przeżywało bardzo intensywny rozwój właśnie w związku z budową Gdyni, w związku z tym ruchem migracyjnym, ale to pozwolę sobie rozwinąć troszeczkę bardziej w innym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało, a jeżeli lubicie posłuchać czegoś innego niż tylko muzyki na antenie radia, to zapraszam Was na czwartek na godzinę 21:30. Tam Marcin Skałbania prowadzi audycję Grasie, w której opowiada to o różnego rodzaju grach planszowych, cyfrowych i całym anturażem związanym z tym biznesem. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.